Siemanko, witam, witam bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Franek14krk. Jesteśmy na Yavinie 4 i właśnie rozpoczynam rozgrywkę 1 na 1. O dziwo.
Yavin 4, rozczarowanie 0. Oto wynik tego meczu na śmierć i życie. Na miejsca gotowi, pandemonium.
O kurczę, ale będzie pojedynek epicki. Na lagach zresztą. Kurczę.
Podporządkujcie mi się.
<laughs>
Wiecie, kim jestem?
Ale super pojedynek. Dawno tak już nie miałem.
Moc jest potężna.
Pokażę ci ciemną stronę.
Pokażę ci.
Nice hitbox, no. Bo właśnie takie są hitboxy w tej grze. Niestety. Co ja ci poradzę? Co ja ci typie poradzę? No może hrabiego Dooku weźmiemy. Hrabia Dooku. Hrabia Dooku tutaj do Dooku, do Dooku na kopie. Do Dooku. <laughs> Wiecie, <clears throat> do Dooku na kopie. Hrabia Dooku. I Anakin Skywalker, ale to pasuje super. Wyśmienicie, wyśmienicie to wszystko pasuje. Nie wszystko, bo oczywiście Kylo Ren nie pasuje, żeby walczył z Obi-Wanem, ale może w 9. epizodzie.
Największa pomyłka mistrza Yody we własnej osobie.
Co? Nazwałeś mnie pomyłką? O ty.
Mamy przewagę sił Jedi.
Ukorz się przede mną.
Jak chcecie nam dorównać?
On się cały czas cofa. On się cały czas cofa do tyłu. Ale super emocje. No, nie mogę wyskoczyć. Ratunku.
Jesteś pionkiem.
Ła, ła, cia, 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 ła, ła, ka, wa, ła, ła, ga, ba, su, bum, ha, ła, ja, ju. <laughs> Ale gościa zmiotło z powierzchni ziemi, o, i wygrałem. Tak? Nie. Tak. <laughs> Jeszcze wolne połączenie internetowe. Nie no, nie no, świetnie. <laughs> Ale ładne. Dwa pojedynki. Dwa pojedynki myślę, że mogą być, także do usłyszenia i na razie. Cześć. Cześć.